W Silesia City Center jest lodziarnia, gdzie trzeba samodzielnie zrobić loda, a ja mam złamaną rękę. Dlatego się pytam, czy ktoś mi zrobi loda. Ej, słuchajcie, macie może chwilę czasu? Bo sam nie mam zrobić, a mam straszną ochotę. Zrobicie mi może loda?
Czego ci zrobimy?
Loda.
A co, ty jesteś poważny?
No nie, bo sam nie dam rady sobie zrobić.
Aha, a to może zapytaj kogoś innego, jak nie chcesz dostać pes.
Nie, bo chodzi o to, że tu jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić, a ja mam rękę złamaną.
Kurwa. Nie no, fajny żart, fajny, fajny.
Potrzebuję, żeby ktoś mi zrobił loda.
Jesteś popierdolony, synek, kurwa.
A wyjebać ci w ryj zaraz.
Bo ja mam złamaną rękę, a tu...
Ale wypierdalaj stąd, bo ci wyjebie zaraz.
Ale nie rozumiesz, o co mi chodzi, ej.
W jakim sensie?
No loda takiego zwykłego.
Nie rozumiem.
No loda po prostu, no wiesz. Bo no sam sobie nie dam zrobić, no jestem, wiesz. Mam złamaną rękę, nie? A tam jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić.
Okej.
Ej, stary. <laughs> Zrobicie mi może loda?
Chyba cię pojebało.
Nie, bo to jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić, bo ja mam rękę złamaną.
Ktoś nas nagrywa?
Czy zrobi pani mi loda? Bo tam jest taka lodziarnia i trzeba samodzielnie zrobić.
Pan ma mózg?
Ale tam jest, ja mam złamaną rękę, nie mogę podnieść ręki i tam jest taka lodziarnia, samodzielnie trzeba zrobić.
A pan se kpiny ze mnie robi?
A o czym pani pomyślała na początku? Mam straszną ochotę. Zrobicie może mi loda?
Pojebało ci się w głowie?
Nie, bo ja mam złamaną rękę, nie? A tutaj jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić.
Dobre jaja.
A mam ochotę straszną. Zrobić może loda? Mam ochotę straszną. Zrobicie mi może loda? Tu jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić, a ja mam rękę.
Jesteśmy w ukrytej kamerze?
Mam jedną prośbę do was, bo sam sobie nie zrobię, a mam straszną ochotę. Zrobicie mi może loda?
Co?
Loda? Bo tu jest lodziarnia samodzielna, a ja mam rękę złamaną.
Pojebało cię.
O czym pomyśleliście?
A, no bo tak źle to zabrzmiało.
Ej, słuchajcie, macie chwilkę czasu? Bo ja sam sobie nie dam rady zrobić, ja mam straszną ochotę, nie? Zrobicie może mi loda?
Co?
Loda.
Jakiego loda?
No normalnego, wiesz, o co mi chodzi.
A wyjebać ci ty kurwa downie.
Bo ja mam straszną ochotę, a sam sobie nie zrobię, nie? Zrobicie mi może loda?
No to jest kurwa z tego filmiku. Wypierdalaj, zaraz się zabiję.
Jakiego filmiku?
A z neta ci znam, chłopie.
Ej no, chciałem was wkręcić.
Dobra, odejdź.
Ale
Bo zrobię ci krzywdę, naprawdę.
tam jest taka lodziarnia z samodzielnym robieniem tego, lodów, nie? <laughs> Zbieram właśnie reakcję ludzi na takie pytanie, nie?
Nie no.
<laughs> No, od razu pomyślałeś, nie? Piona, stary, dzięki za to. Wiem, jaka jest praca ciężka w korporacji.
Wcale nie jest ciężka, kurwa, jest zajebista, człowieku.
Nieprawda, nieprawda. Na poprawę humoru i nastroju w pracy trawę wam sprzedam.
Nie.
Słuchajcie.